Ban dla Afryki. W Zjednoczonych Emiratach Arabskich znajduje się ponad setka narodowości, czyniąc z tego obszaru istny tygiel kulturowy świata. Mimo tego poziom przestępczości jest względnie niski, ponieważ po pierwsze każdy boi się ekstradycji, a po drugie wiadomo, dla kogo są przestępstwa. Natomiast w ostatnim czasie niektóre nacje nie potrafiły dostosować się do panujących tutaj zasad i z tego tytułu dwadzieścia krajów z Afryki zostało zbanowanych, jeżeli chodzi o przebywanie w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Oznacza to, że obywatele tych nacji nie będą mogli ubiegać się o wizę pracowniczą, która jest niezbędna do tego, aby podjąć tutaj legalne zatrudnienie i móc osiedlić się na dłużej. Ale żeby nie zostać posądzonym o rasizm, zastosowano sprytny, dyplomatyczny fortel. Mianowicie obywatele tych nacji mogą wciąż przybywać tutaj na wizie turystycznej, które jest równoznaczne, że możesz wjechać do Emiratów, no ale nie możesz podjąć tutaj legalnie zatrudnienia.